Pojawiają się upały, a Twoja cera po prostu zaczyna wariować. Oto kilka tipów, jak jej pomóc. To normalne, że przy wyższych temperaturach skóra zaczyna wydzielać więcej sebum. Do tego bardziej się pocimy, a kiedy na skórze zostaje nam taka mieszanka, to ta skóra zaczyna się bardziej błyszczeć, może się zapychać, a stąd już bardzo blisko do zaskórników i wyprysków. Także co robić? Na początek, jeśli jeszcze tego nie robiłaś, to zacznij rano oczyszczać skórę jakimś delikatnym produktem myjącym, żeby pozbyć się resztek produktów, które nałożyłaś na noc, wymieszanych z nadmiarem sebum oraz potu, no bo to też normalne, że bardziej się pocimy, kiedy jest bardzo gorąco, tak żeby po prostu zacząć dzień z czystą skórą. W swojej pielęgnacji postaw na lekkie konsystencje. Dodatkowo najlepiej, żeby zawierały takie składniki, które będą delikatnie regulować skórę. To może być niacynamid, cynk, zielona herbata, kwas azelainowy. One są też fajne dlatego, że nie tylko regulują delikatnie sebum, ale mają też działanie antyoksydacyjne i przeciwzapalne. A ta cała mieszanka potu, łoju, dodatkowo jak dodamy U V, też może działać lekko prozapalnie i powodować różne problemy ze skórą. Dlatego warto, żeby właśnie te składniki tutaj włączyć. Jeśli potrzebujesz w ciągu dnia dokładać więcej S P F, to jego pierwszą warstwę najpierw odciśnij chusteczką i dopiero dołóż więcej. Ciekawą opcją są też tutaj pudry z S P F, które dodatkowo będą delikatnie działać matująco. Mamy też wśród opcji pudry z kolorem i S P F, więc to też jest takie ciekawe urozmaicenie. Na koniec dnia warto też się tutaj dobrze przyłożyć do oczyszczania, szczególnie jeżeli nosimy makijaż, jeżeli nosimy filtry wodoodporne, to robimy to dwuetapowo, najpierw jakimś olejkiem, balsamem, koniecznie emulgującym i potem drugim produktem wodnym, ale też do takiego stopnia, żeby to skóra była czysta, ale nie aż piszcząca, bo też nie o to nam chodzi. Dodatkową fajną opcją do używania już tutaj zależnie od potrzeb jest stosowanie glinek. To mogą być czyste glinki w formie pudru mieszane z wodą czy jakimś hydrolatem, tonikiem, ale też mamy je w formie produktów myjących. Tutaj macie przykład, gdzie zostawiamy to na chwilę jako maseczkę, zmywamy i ta skóra jest na pewno mniej przetłuszczona i mniej błyszcząca. Także jak widzisz, nie ma tu jakichś specjalnych szaleństw. Odpowiednie oczyszczanie, składniki regulujące i przeciwzapalne, lekkie konsystencje i to by było na tyle.